Szanowni inwestorzy, my na giełdzie w Polsce zastanawiamy się tylko nad jednym, czy będzie odwrócona formacja RGR na indeksie WIG20. I teraz zmagania inwestorów, obserwacja obrotu, zachowania euro-dolara i tego, gdzie jest indeks względem poziomu 2330, to jest główna, to są składowe szukania odpowiedzi, czy taka formacja powstanie. Jeżeli ona powstanie, jeżeli będzie potwierdzona obrotem, zachowaniem polskiego złotego, który się będzie umacniać, wzrostami euro-dolara, to w takiej sytuacji będzie to czytelny sygnał, że sygnalizuje nam ona ruch w kierunku maksimów w całej hossy, czyli rejonu 2600 punktów i będzie to bardzo pozytywna wiadomość dla perspektyw giełdowych na koniec stycznia oraz oczywiście w kolejnych dniach i tygodniach, bo moim zdaniem tendencja wzrostowa powinna trwać jeszcze bardzo, bardzo długo, a przynajmniej w kolejnych miesiącach 2025 roku, więc obserwujmy to, co się dalej wydarzy. Pozdrawiam.